Otwieramy sobie Ewangelię według świętego Jana i w rozdziale trzecim czytamy wersety od 17 do 21. Właśnie ten fragment dzisiaj w szczególny sposób nas będzie interesował. Bo nie posłał Bóg Syna na świat, aby sądził świat, lecz aby świat był przez Niego zbawiony. Kto wierzy w Niego, nie będzie sądzony. Kto zaś nie wierzy, już jest osądzony, dlatego że nie uwierzył w imię jednorodzonego Syna Bożego. Przerwiemy w tym miejscu. Jeżeli czytamy te słowa, to musimy sobie zdać sprawę, że z ust człowieka o imieniem Jezus wydobywają się zdania, które są szokujące. Jaki człowiek powie, że jeśli wierzysz we mnie, to nie będziesz sądzony? Jaki człowiek powie, że jeśli nie wierzysz we mnie, to już jesteś osądzony? Albo jest to szaleniec, albo jest to ktoś, kto wie, kim jest. Jest w pełni, można powiedzieć, autoświadomy swojego wybrania, swojego jestestwa, służby, która została mu z jednej strony zlecona, a którą on sam z drugiej strony sam zdecydował się zrealizować. To naprawdę nie są słowa, które można pominąć, czy to milczeniem, czy uśmiechem, czy lekceważeniem. No chyba że ktoś jest bezmyślny, no ale to cóż. Cóż możemy zrobić z ludźmi bezmyślnymi? Po raz kolejny czytamy o tym, że Jezus Chrystus pojawił się na świecie najpierw jako małe dziecię, później jako dorastający młodzieniec, wreszcie jako dorosły mężczyzna. Pojawił się na tym świecie nie po to, żeby osądzić ludzi, żeby wydać wyrok, żeby posłać jednych tam, gdzie powinni się znaleźć, czyli do piekła, a innych, no właśnie, a skąd by mieli się wziąć ci inni? Wszystkich należałoby posłać do piekła. Jezus był tego świadom i dlatego On się pojawił na tym świecie, aby uratować ludzi, aby zbawić ludzi. Słowo zbawienie dosłownie oznacza ratunek. A więc Jezus przyszedł na ten świat, aby uratować nas, uratować ludzi. Jak powiedział Piotr w swoim pierwszym kazaniu, co czytamy w Dziejach Apostolskich, kończąc to kazanie, powiedział: dajcie się ludzie uratować. Tak więc to nie jest tak, że Jezus przyszedł uratować wszystkich hurtem.
Ale przyszedł ratować tych, którzy dadzą się uratować. A na czym polega ta możliwość dania szansy na ratunek? Ano każdy, kto w Niego uwierzy, ten nie będzie podlegał sądowi. Ten jest uratowany. Ale jeśli ktoś w Niego nie uwierzy, to już jest osądzony, czyli już został wydany wyrok. Żyjemy w kraju, w którym wpaja nam się od dzieciństwa na różnego rodzaju lekcjach religii, że kiedyś tam, tak naprawdę nikt nie wie kiedy i nikt nie wierzy, że to w ogóle nastanie. Dojdzie do wielkiego sądu, wszyscy ludzie zostaną zgromadzeni i dopiero się wtedy dowiedzą, kto idzie na potępienie, a kto idzie, kto jest zbawiony, kto będzie uratowany, kto idzie do nieba, mówiąc kolokwialnie. No ale Biblia niczego takiego nie uczy. Biblia niczego takiego nie uczy. Biblia uczy, że jeśli uwierzysz Jezusowi Chrystusowi tutaj i teraz, jeśli uwierzysz Mu, nie w Niego, w Jego istnienie, w Jego rolę w historii, ale Jemu, jeśli Jemu uwierzysz, to jesteś uratowany, zbawiony. Już nie będzie sądu nad tobą, który zadecyduje o tym, co z twoimi dalszymi losami. Owszem, odbędzie się sąd, ale sąd dla dzieci Bożych. Czyli zdasz sprawę ze wszystkiego, co zostało ci powierzone. Zdasz sprawę z tego, jak się zachowywałeś, co mówiłeś. Ale to nie zadecyduje już o twoim ewentualnym potępieniu czy zbawieniu, bo ta sprawa została ostatecznie zamknięta wtedy, kiedy ty uwierzyłeś Jezusowi Chrystusowi. Człowiek, który uwierzył Jezusowi Chrystusowi, też popełnia błędy. Kiedy czytamy trzeci rozdział pierwszego listu do Koryntian, to tam możemy przeczytać w tych pierwszych wersach o tym, że no niestety ludzie, w szczególności tam chodzi o nauczycieli Słowa Bożego, ale generalnie ludzie, zbawieni ludzie mogą swoje życie budować w różny sposób. Mogą to robić porządnie, czyli tam mówi się o budowaniu ze złota, srebra, drogich kamieni lub byle jak. I w tym przypadku mówi się o słomie, o sianie, o drewnie, czyli o materiale, który jest łatwo dostępny, z którego szybko można wznosić budowlę, ale efekt końcowy jest fatalny, ponieważ Bóg każdą budowlę poddaje próbie, a próbą jest ogień, ogień Słowa Bożego, ogień Sądu Bożego.
I nawet ci, którzy budowali byle jak, pomimo tego, że właśnie tak, a nie inaczej budowali, będą zbawieni. Ale wszystko to, co zbudowali, spłonie, zostanie zniszczone. I dosłownie Biblia mówi, że będą zbawieni, ale jakby przez ogień. Niektórzy tam się chcą dopatrywać czysta, no ale gratuluję inwencji intelektualnej, ponieważ nie da się z tego tekstu niczego wywieźć na temat jakiegokolwiek czyśćca. Pytanie jest, czy ty dzisiaj, drogi bracie, droga siostro, a może drogi przyjacielu, przyjaciółko, czy wierzysz Jezusowi Chrystusowi? Bo jeżeli nie wierzysz, to idziesz na potępienie i nic nie pomoże. Żaden ostatnie minuty istnienia tego świata, żaden sąd, który się odbędzie, niczego nie odważy na żadnej wadze. Nikt nie weźmie pod uwagę twoich dobrych uczynków, nikt nie weźmie pod uwagę twoich złych uczynków również, żeby było jasne. Po prostu jesteś brudny, grzeszny. Nie możesz stanąć przed świętym Bogiem i pójdziesz na potępienie. Jeśli więc chce się ktoś uratować, no to dzisiaj jest, jak mówi Biblia, dzisiaj jest dzień zbawienia. Dzisiaj jest ta możliwość, aby stanąć przed Bogiem, oddać swoje życie Jezusowi Chrystusowi, uwierzyć temu, czego On naucza, a w związku z tym narodzić się na nowo, stać się Jego uczniem i przeżyć swoje życie w bliskości swojego Zbawiciela. Kolejny werset tłumaczy nam, na czym będzie polegał i na czym polega tak naprawdę sąd. My jesteśmy przyzwyczajeni do obrazu sądu, biorąc pod uwagę nasze doświadczenia, ludzkie doświadczenia z sądem. Gdzie jest oskarżyciel, gdzie jest obrońca, gdzie jest sędzia, gdzie wymienia się różnego rodzaju argumenty za i przeciw. A Jezus mówi nie. Sąd polega na tym, że światłość, czyli Jezus Chrystus, o czym mówi pierwszy rozdział Ewangelii Jana, gdzie wręcz Jezusa Chrystusa nazywa się światłością, światłość przyszła na świat, lecz ludzie bardziej umiłowali ciemność, bo ich uczynki były złe. Czego uczy nas ten fragment Słowa Bożego? On nam mówi, że sąd polega na tym, że część ludzi, nie wiadomo jak duża, ale spora, ucieknie od światłości. Nie będzie zainteresowana tym, żeby żyć w świetle. Jeśli sięgniemy do innej Ewangelii, już otwieram Ewangelię Mateusza, to zobaczymy tam bardzo ciekawą frazę na początku tejże Ewangelii. Już to odczytam. To jest rozdział 4 i werset 16. Lud pogrążony w mroku ujrzał światłość wielką i tym, którzy siedzieli w krainie i cieniu śmierci, rozbłysła jasność. Chrystus, kiedy pojawił się na świecie, pojawił się jako światłość, jako jasność. Ludzie siedzieli w krainie śmierci. Ludzie siedzieli w mroku. I wielu ludzi do dzisiaj siedzi w mroku i w cieniu śmierci, ponieważ, no właśnie, czytajmy kolejny werset. Każdy bowiem, kto źle czyni, nienawidzi światłości i nie zbliża się do światłości, aby nie ujawniono jego uczynków. Trudno nam w to może uwierzyć, szczególnie ludziom wierzącym, ale są ludzie, którzy nie chcą być zbawieni, nie chcą być uratowani. Trudno do końca ocenić, czy też zrozumieć intencje, którymi się kierują, ale znam przypadek człowieka, któremu głoszono Ewangelię, który cierpliwie wysłuchał wszystkiego i powiedział: przyjmijcie do wiadomości, że ja to wszystko wiem, ja to rozumiem, ale ja tego nie chcę. To jest moja decyzja. Ktoś może powiedzieć, no ale no jak to możliwe? Jak jest możliwe, żeby człowiek nie chciał być uratowany? No jest możliwe. Wiele rzeczy jest możliwych, które wydają nam się niemożliwe. Człowiek to dość skomplikowana istota, a zapominamy o tym, że żyjemy pośród ludzi, z których jakaś część jest autentycznie duchowo związana z diabłem. Niedawno pewien celebryta publicznie oświadczył, że on ma takiego doradcę w postaci diabełka i że ten diabełek towarzyszy mu przez ostatnie lata. Ten człowiek jest na tyle inteligentny, że doskonale wiedział, że jego wypowiedź jest prowokacją. Ale jednocześnie, chyba niechcący, sam odkrył głębię swojego serca i sam pokazał, co tak naprawdę go napędza w życiu. Musimy zrozumieć, że naprawdę tak jest, iż część ludzi chce żyć w ciemności, chce żyć w grzechu. Wręcz opowiada się po stronie ciemności, po stronie zła, po stronie grzechu. Trudne do zrozumienia? Być może trudne, ale niestety prawdziwe. Są ludzie, którzy bardziej miłują ciemność od światłości. Nie chcą poza tym, aby ich uczynki były uwidocznione.
Żeby ktokolwiek je upublicznił, dlatego że próbują i chcą działać, że tak powiem, za kulisami. To często potężni ludzie, to często ludzie, którzy mają ogromną władzę. I gdyby wyszło na jaw, co robią, jak postępują, jakich rzeczy są winni, no podejrzewam, że kara w postaci więzienia chyba nie byłaby wystarczająca. Po prostu ludzie by ich roznieśli na kawałki. Jak to kiedyś mówiono w Rzeczypospolitej, szlachta by ich zbigosowała. Więc po części również i strach jest tym elementem, który powstrzymuje ludzi przed przyjściem do światła, do prawdy. Kto źle czyni, nie chce światła. Oczywiście można przerwać ten błędny taniec i można wyjść poza zło. Można nie chcieć źle czynić, a wtedy człowiek przychodzi do światła. Tak, jego uczynki są uwidocznione, ale też i jego grzechy są wszystkie wtedy przebaczone. Coś za coś. Musimy zrozumieć, że jeśli postępujemy źle, to są konsekwencje złego postępowania. Ludzie myślą, że jeżeli posieją wiatr, to po prostu powieje i skończy się. Nieprawda. Jeśli siejesz wiatr, uderzy w ciebie burza. Jeżeli używasz kłamstwa przeciwko ludziom, to to kłamstwo uderzy w ciebie podwójną miarą. Jeżeli ludziom życzysz źle, to przyjdzie takie uderzenie w twoje życie, które zwielokrotni te twoje życzenie ludziom zła. Tak o tym uczy Boże Słowo. No ale zresztą tak zwana nauka potwierdza to. Akcja rodzi reakcję. To jest normalne. I człowiek, który jest nierozważny, a wręcz głupi i nie chce tego zrozumieć, sam sobie kopie dół, w który natychmiast wpada. Ostatni werset, który nas interesuje, mówi: kto postępuje zgodnie z prawdą, dąży do światłości, aby wyszło na jaw, że uczynki jego są dokonane w Bogu. Jeżeli żyjesz w zgodzie ze Słowem Bożym, jeżeli masz serce, w którym nie ma ukrytych intencji, złych intencji, to chcesz wszystko przynieść do światła. Czasami, kiedy jest jakiś konflikt i kiedy proponujesz ludziom, chodźcie, przynieście to do światła, niech każdy powie, co ma na sercu, to nagle się dowiaduje, że część ludzi nie jest tym zainteresowana. Nie, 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 oni w życiu tego nie zrobią. To nie jest coś, co oni by chcieli zrobić. Pytanie, dlaczego?
Dlaczego? No prosta odpowiedź, bo ci ludzie umiłowali ciemność. Oni nie chcą, żeby ich uczynki wyszły na jaw. Oni nie chcą, żeby ludzie dowiedzieli się o nich prawdy. Oni chcą siedzieć w ciemności. No ale to jest ich decyzja i musimy to uszanować. Kochani, reasumując wszystko, co zostało powiedziane, jeśli chcesz być zbawiony, uwierz Jezusowi Chrystusowi, oddaj Mu swoje życie, a On w Duchu Świętym sprawi, że zrodzisz się na nowo, staniesz się Jego uczniem i już nigdy nie będziesz sądzony. Jeżeli chcesz żyć w prawdzie, uciekaj od ciemności. Nie myśl w sposób, który zmuszałby cię do uciekania w ciemność. Nie mów w taki sposób, żeby siedzieć w ciemności. Nie używaj kłamstwa, nie używaj plotki, a wtedy będziesz szczęśliwym człowiekiem. Będziesz w spokoju i w radości przeżyć swoje życie.